Panie, i jeszcze dostaniesz sprint. O, może nie.
Dostanę. No coś zrobił? Coś zrobił?
Wezmę minionów na siebie. Po co żeś użył ulti, lol?
No bo za... już mi się odnowiło.
Oj.
Spokojnie. Ty nie panikuj, człowieku.
Kong tam ich ciśnie na dole. Zaraz mu pójdziemy pomóc.
Ta ciśnie. Da w portki.
Dobra, idziemy. <laughs> Moja!
Noob.
Chodź.
Jesteś noob.
Chodź, bo tam Garen jest. Ja chcę Garena.
Nie.
No chodź.
Poczekaj, to ja sobie tutaj po ten, po farmie golda na minionach, ty sobie tam ten poradzisz, nie?
No chłopie, ale ja sobie tu sam nie poradzę, a Kong mi raczej nie pomoże.
Ale jest... Jest Kong przecież.
No właśnie widzę, jak mi pomaga.
Dobra, to ja idę tam do ciebie. Ty, tu mnie coś ten. Tu chyba ten robocik biegł.
O fuck, zaraz... No ja. Teraz.
Garen nie żyje, spoko.
No właśnie, wiesz czemu mi Garen zjechał? Bo mi się niezmordowany szał skończył, a on i tak miał mało H P.
Zmordowałeś się, mówisz, tak?
Lol. Miała, miała być odwrotna minka, no ale okej. Mam pięć killi!
Dawaj, Kong wierzy.
Za co report?
Oj tam, oj tam.
Kogo?
Jezu, ktoś idzie!
<laughs> Szlachtens dupca? No. Nie ma tak. Ja tam zaraz przyjdę wam pomóc.
Ty skurczy. Synu.
Synu.
Bum! Dostał w łeb.
E, no cofajcie się dotąd gdzieś.
Ty, bo tu ninja przyszedł nawet.
Jo, ninja, cofajcie się dotąd i wam pomogę.
Dobra.
Albo dotąd nawet, kurde, jo.
Dobra, dobra, chodź tu, chodź tu. Weź nie peniaj.
Idę, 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 idę,
Ja go spowolnię, co?
Ja też mogę spowalniać, nie wiem czy wiesz. Mój będzie... O fuck. <laughs> Biegnę sobie po prostu. O, patrz, moje minionki, moje, mój minion, mój, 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 no.
Dobra, chodźcie panowie. Uleczę was.
Idę sobie...
No gdzieżeś uciekł?
Idę sobie...
Heala byś dostał.
Tak się uleczyłem. Idę się, idę sobie bufa kupić.
Kupić? Wykraść.
No idę zabić potwora, który daje bufa, no.
Ojej. Ty, bo tu jest Garen, chobie. I ten drugi, Peter Skate.
No niech se będą, zaraz tam do was przyjdę.
Ojej.
O, mam niezmordowany szał, czyli będę mógł być nieśmiertelny.
Chodź tu. Zjedziemy ich w dupkę. No gdzie ten kurna pajac poszedł?
Gdzie ty idziesz, jak tu? Chodź tu do krzaków, panie.
Ja ich będę wabił tutaj.
No ty masz ich zwabić właśnie do krzaków. No, <laughs> o, chyba se pożyjesz.
A ty przez ścianę umiesz. Dawaj przez ścianę, dawaj. No stary, haj.
Jednego.
Gdzie uciekasz, kurczyku?
Chodź, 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 chodź. Dziękuję. E, dawaj Kennena. Tego młodego dajesz.
O Jezu, zabija mnie, zabija. Ty będzie Garen łapie.
Oho, dobra, niech mnie tylko tu wal w tą małą.
Bum!
Brawo. No i tak miało być.
Nie, takie mecze to ja mogę nagrywać sobie.
Coś. <laughs>
La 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 la.
Ty nieśmiertelny, zaraz cię mobek walnie.
Chciałbyś. No.
No właśnie, mobek chciał cię walnąć, czekaj.
Cyk.
czterysta teraz potrzebuję.
No ja chobie na czapkę mi jeszcze sto czterdzieści brakuje. No bycie, szlak trafi. Team Noobs.
Uh, not really, mate.
O.
Team Boobs. <laughs> Pozdro. Dobra.
No weźcie chobie nie uciekaj, bo ja nie jestem pro. Znaczy nie jestem szybki.
Ja też nie, ja mam tylko trzysta dziewięćdziesiąt sześć speeda.
Poddali się. <laughs>
<laughs> Lol. O, pozdro. No to tyle z tego filmiku.
Się chłopaki natrudzi. O ja cię. Nie.